Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład z serii Masz bardzo ważną wiadomość od niego. Zobaczmy, czy dzisiaj coś karty Ci chcą podpowiedzieć, czy zarezonuje z Tobą rozkład. Jakie energie tutaj dzisiaj złapiemy. Masz wiadomość od niego, masz wiadomość od niej. Pamiętajcie kochani, że czytanie jest ogólne, więc nie musi rezonować z każdym. Bierzcie to, co rezonuje, resztę zostawiajcie. Na prywatne czytania zapraszam Was poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart w formie filmiku. Wysyłam na Waszego maila. A dzisiaj rozkład Masz wiadomość od niej, od niego. Zobaczmy, co się dzisiaj tutaj pokaże. Masz wiadomość. Masz wiadomość od niej, od niego. Ogólna energia rozkładu. Królowa kielichów, trygon wody, rak, skorpion, ryby. Osoba empatyczna, bardzo zaangażowana w relacje. I mamy obok magika, czyli energię <clears throat> kreowania swojej rzeczywistości według swoich pragnień, według swoich potrzeb, wykorzystując wszelkie możliwości, talenty i mając dostęp do wszelkich żywiołów, do czterech żywiołów, tak? Jest i ogień, i woda, jest powietrze, jest materia. Ktoś tutaj ma dość silną moc przekonywania, działania, może sprawczości. I jeszcze mamy księżyc, czyli kartę jakichś tajemnic, jakichś spraw, które może trzeba wyjaśnić, może jakichś spraw, które ciągną się jeszcze z przeszłości i które może mają teraz wpływ na to, co dzieje się w waszej relacji obecnie. Może jakieś rzeczy są jeszcze niewyjaśnione. Ktoś może chciałby albo coś ci przekazać, albo coś się od ciebie dowiedzieć. Zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Mamy kartę sądu, czyli rozliczania się z przeszłością i takiego zastanawiania się, co dalej. Karta sądu jest kartą potrzeby zmiany. Jest to taki moment, kiedy trzeba szczerze porozmawiać, zastanowić się nad tym, co jest rozczarowujące, jakie błędy zostały popełnione, jakie winy i jakie może też pretensje w związku z tym pojawiły się w relacji, bo karta Księżyca może mówić o tym, że nie jest do końca jasna sytuacja, tak? Nie ma tutaj takiego poczucia, że wszystko jest ok, że wiem, na czym stoję, że jestem pewna tej drugiej osoby, czy pewien tej drugiej osoby w relacji.
Może ta karta mówić, że osoba, która wysyła do Ciebie wiadomość, czuje się niedoinformowana, może trochę zmanipulowana, może myśli, że jesteś zbyt dominująca czy dominujący, albo za bardzo chcesz stawiać na swoim. Magik ma taką właśnie tendencję do tego, żeby kreować wszystko według swoich pragnień, za wszelką cenę też i nie licząc się często też z tą odczuciami drugiej osoby. Jest to energia bardzo dominująca, w związku z tym ta energia księżyca wcale nie dziwi, bo ona mówi o jakichś takich trudnych emocjach, o takim poczuciu właśnie bycia może zdominowanym i stłamszonym. I takie poczucie, że trochę spadam na dno w tej relacji i nie mogę się od tego dna ciągle odbić, bo ciągle jakieś lęki mam, czy związane z tym, co się już wydarzyło i to się za mną ciągnie, bo jest to jakaś trauma. A księżyc może też mówić o takich lękach przed przyszłością, przed tym, co się może jeszcze wydarzyć, tak? I może ten sąd właśnie mówi o takiej potrzebie szczerego rozliczenia się, bo jednak sąd to jest <clears throat> stanięcie w prawdzie, tak? I potrzeba pozbycia się tego, co niepotrzebne, żeby zrobić miejsce na odrodzenie, na nową jakość w relacji, na przestrzeń, na nowe, tak? Ale do tego wszystkiego potrzeba rozliczenia się z przeszłością, odpuszczenia sobie błędów, może wybaczenia. Z jednej strony tutaj jest taka energia ciekawości przy tym księżycu, tak? Co ja tutaj mogę się dowiedzieć? Ta karta pokazuje rozmowę prowadzącą do zgody. Ta osoba chciałaby z Tobą szczerze rozmawiać, chciałaby czegoś się dowiedzieć jednak. Bo to mogłoby zakończyć coś trudnego, co w tej chwili wisi w tej relacji. I to ma być takie twarde rozliczenie, wóz albo przewóz, tak? W oparciu właśnie o postrzeganie tego, co było może z obu stron, jak obie strony do tego podchodzą i opierając się właśnie na tych informacjach, sąd pokazuje, że należy uczciwie podejść do siebie samego w tej relacji, do drugiej osoby w relacji i zastanowić się, czy dalej jest Wam razem po drodze. Mamy kartę koła fortuny, które pokazuje taką cykliczność, tak? Raz lepiej, raz gorzej, raz na wozie, raz pod wozem. Może pokazywać to koło, że jest szansa na to, żeby właśnie w energii tego wybaczenia i zostawienia tego, co rozczarowujące, polepszyć relacje, polepszyć wasze wzajemne stosunki, bo koło fortuny pokazuje jakąś szansę, jakąś możliwość do wykorzystania. Tu też są wszystkie cztery żywioły, którymi dysponuje mag. I one są właśnie po to, żeby przenieść Was tak jakby na wyższy level, czyli jeżeli teraz jest źle, to może być już tylko lepiej. To koło fortuny trzeba pchnąć do przodu. Właśnie nie w ten sposób, żeby się po Was potoczyło, tak? I wszystko zniszczyło, tylko w dobrą stronę ono ma być pchnięte. W stronę wykorzystania jakiejś możliwości, która doprowadzi do zakończenia jakichś sporów. Tutaj mamy ósemkę buław, czyli właśnie doprowadzanie spraw do końca. Ósemka buław to jest mnóstwo rozmów. Tutaj energia krąży w powietrzu. To są zarówno informacje przychodzące z zewnątrz. Jeżeli to jest związek na odległość, to mogą być to właśnie jakaś korespondencja między wami, tak? I te wiadomości wysyłane między sobą, które mają doprowadzić do momentu, kiedy te buławy spadną w określonym punkcie. Właśnie ten punkt to jest to miejsce, w którym wy dojdziecie do porozumienia, bo to będzie ten moment, kiedy wszystko stanie się jasne i kiedy będziecie mogli sobie w końcu powiedzieć, co dalej, tak? Podjąć tą decyzję, co dalej, bo karta sądu pokazuje zmianę, która nadchodzi i to są rozstrzygnięcia. Może to być dojście do wniosku, że możecie się rozstać, ale może być to też dojście do wniosku, że na przykład chcecie zalegalizować relacje, bo karta sądu też jest kartą na przykład zakładania rodziny. A wszystko tutaj w tym sądzie prowadzi do tego, żeby właśnie rozliczyć przeszłość, nie ciągnąć za sobą tego, co rozczarowujące, a odkryć radość, tak? Odkryć tą dobrą stronę relacji i otworzyć się na to wszystko, co najlepsze. I koło fortuny pokazuje, że to jest właśnie ten moment, kiedy możecie przenieść się na lepszy poziom porozumienia, na lepszy czas w relacji do Was idzie, o tak ogólnie rzecz ujmując. I to dość szybko trzeba rozstrzygnąć. Te buławy to jest ogień, więc one tutaj dość szybko spadają.
Trzeba wychwycić ten dobry moment i może to jest właśnie ta wiadomość teraz do Ciebie, że by nie zamykać się na rozmowy, nie zamykać się nawet na rozliczenia, otworzyć się na jasność sytuacji, bo tutaj ta jasność jest bardzo potrzebna. No właśnie, dokładnie tak. Te rozmowy mają prowadzić do tego, żeby ta energia Księżyca przeszła w energię Słońca. Czyli jest szansa na to, żeby w energii porozumienia doprowadzić do wyjaśnień, zakończeń jakichś sporów. I karta tutaj mówi, nie poddawajcie się, tak? Bo tutaj wszystko jeszcze jest możliwe. Może macie jakieś duże doświadczenie życiowe i trudne doświadczenia za sobą, stąd może u Was ta pozycja obronna i każdy tutaj broni tak jakby swojego stanowiska, tak? Ale jednak warto odciąć się od tego, co rozczarowujące, bo o tym mówisz sąd, dać sobie szansę na szczere rozmowy, wyjaśnienia, bo to jest oglądanie sytuacji życiowej ze wszystkich stron, ocenianie, tak? Tu jest potrzeba tego właśnie w tej ósemce i po to, żeby właśnie sfinalizować te sprawy, uporządkować te sprawy, uwolnić się od złych emocji. I to jest właśnie karta odpowiedniej chwili, a po niej następuje słońce, czyli uzyskanie jasności sytuacji, tak? I to słońce jest kartą bardzo pozytywnej energii, która może przynieść wszystko, co dobre, bo karta słońca to jest przyciąganie do swojego życia wszystkiego, co najlepsze. I karta sądu też wróży właśnie pomyślne zakończenie, przepraszam, karta słońca wróży też pomyślne zakończenie prowadzonych rozmów, prowadzonych spraw. Więc karty mówią tutaj, postaw sprawę jasno. I ta osoba do ciebie wysyła wiadomość, że ona wie, że ta zmiana w waszej relacji jest konieczna i wymagająca też rozmów szczerych, tak, i wyjaśnień. I doprowadzenia do tej energii słońca, która pozwoli tak jakby na nowo spojrzeć na siebie już z taką jasnością i też może ciekawością drugiej osoby na nowo. Takie tutaj, to jest karta prawdy i szczerości i też ochoty na to, żeby otworzyć się szczerze na drugą osobę, ale też poznać dobrze tą drugą osobę. Może tutaj jakieś niejasności, tak, jakaś ciemna strona, może każdy z Was tutaj jakąś swoją ciemną stronę ma i warto tę energię rozjaśnić, odciąć się od nich, bo one jednak ściągają Was na dno powodują, że może oboje czujecie się tutaj manipulowani, a może właśnie któraś z osób, tak? Bo ciężko powiedzieć, kto tutaj jest tą królową kielichów. Czy to jesteś ty i patrzysz na tą relację i chciałabyś bardzo tutaj to wszystko poukładać i zadbać o wszystko, bo królowa kielichów właśnie tak działa. Ona relację stawia na pierwszym miejscu i zrobi wszystko dla drugiej osoby w relacji, tak? O, to jest energia opiekuńcza i bardzo dbająca. I tutaj jest szczera energia płynąca prosto z serca. Królowa kielichów jest bardzo emocjonalna, wrażliwa, ale też potrafi się poświęcać dla drugiej osoby w tym kontekście, że potrafi wybaczać, tak? Ona potrafi uleczać i swoje emocje, i wybaczać drugiej osobie. Więc pytanie, czy to jest twoja energia i ty patrzysz na to i teraz zastanawiasz się, ta wiadomość do ciebie płynie i ty, jeżeli jesteś w energii królowej kielichów, to jak najbardziej jesteś gotowa na te rozmowy, tak? Natomiast jeżeli to jest energia tej osoby, która wysyła do ciebie wiadomość, no to ona może tutaj się czuć niepewna, tak? Ona chce zawalczyć o tą relację, ale może w tym roku księżyca są te jej lęki, że ty nie będziesz chciał czy chciała podejść do tego właśnie w ten sposób i nie będziesz gotowa czy gotowy na ten sąd, czyli właśnie na te rozliczenia, a one są tutaj potrzebne, żeby pchnąć tą waszą relację w stronę słońca. I tutaj pokazały się i szanse do wykorzystania, i szczere rozmowy, i bardzo dużo tu się musi jeszcze zadziać po drodze, żeby to słońce dla was zaświeciło. Mamy rycerza mieczy, więc jest tutaj ochota na to, żeby walczyć o tą relację. Może to jest ta para, tak? Może to jesteście właśnie wy. Rycerz powietrza, trygon, przepraszam, rycerz mieczy, trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. To jest energia gotowości na to, żeby walczyć o siebie, o to, co jest dla mnie ważne. Rycerz mieczy, on potrafi stanąć w prawdzie z tym, co się dzieje. To jest jego miecz prawdy i tym mieczem on właśnie potrafi walczyć. Czasem jest miecz używany do tego, żeby ranić. I pytanie teraz, może ty jesteś w tych energiach. Królowa kielichów przygląda się, ona chce tutaj wszelkich sposobów użyć i żeby właśnie doprowadzić do tej energii słońca. Pytanie, w jakich energiach jest rycerz mieczy? Czy on chce tutaj walczyć z królową, tak, i dalej ją ranić? Czy użyje tego miecza właśnie po to, żeby zawalczyć o tą relację? Mogą być dwa scenariusze tutaj.
Przyjmijmy ten koło słońca, może to jest właśnie ten pozytywny, tak, że jest to energia ochoty na to, żeby rzeczywiście zrobić wszystko w energii szczerych rozmów, szczerych wyjaśnień, bo w końcu miecze to jest dobra komunikacja, to są szczere rozmowy, to jest sama prawda i sprawiedliwość i tutaj może ta osoba jest gotowa po prostu zrobić wszystko, żeby tym mieczem odciąć tą przeszłość, tak, rozczarowującą i zrobić miejsce na zupełnie coś nowego, na nowe możliwości do wykorzystania, zrobić tą przestrzeń na to, żeby ta relacja dalej mogła się rozwijać. Już w energii słońca, czyli dobrych relacji, tak, bo słońce pokazuje taką budującą zgodę w związku i jest to taki moment, kiedy obie osoby mogą wyrażać siebie w takim samym stopniu w relacji, tak? Są otwarte na siebie, na swoje potrzeby, są gotowe być szczere w relacji i też tego mogą chcieć oczekiwać od drugiej osoby. Więc słońce jak najbardziej pokazuje, że co tutaj można zrobić, tak, żeby po prostu bezpiecznie poczuć się w tej relacji. Ta osoba chciałaby z tej energii lęków przejść w energię poczucia bezpieczeństwa, bo słońce daje tą energię radości, szczęścia i właśnie poczucia bezpieczeństwa i tego, że wszystko jest na swoim miejscu, tak. I ten rycerz mieczy koło słońca może pokazywać, że możesz liczyć na to, że rzeczywiście uda się tutaj wszystko jeszcze fajnie poukładać. Potrzebna jest właśnie ta energia zawalczenia o to, tak? Siódemka buław to jest często właśnie karta związków na odległość i tej korespondencji też. I tutaj w tych związkach na odległość często ten księżyc też się pojawia, bo jednak relacje na odległość mają w sobie pewną dozę tajemnicy, a jeżeli nie tajemnicy, to na pewno większą dozę niepokoju niż taka relacja, kiedy dwie osoby są codziennie koło siebie i mogą się bezpośrednio konfrontować ze sobą i tak obserwować. Natomiast ta odległość zawsze może być tym zalążkiem jakiejś niepewności, która pojawia się w relacjach na odległość. Więc tutaj mamy siódemkę buław, czyli moment takiego tej gotowości, tak, żeby po prostu za wszelką cenę dać z siebie wszystko i być gotowym właśnie na to, żeby doprowadzić do zakończenia tych sporów i uzyskać tą jasność sytuacji. W siódemce buław jest też trochę stawianie granic, tak? I takie, no właśnie, siódemka buław czasem też taką pokazuje bańkę, w której się chowa osoba, <clears throat> taką bańkę emocjonalną, w której chowa się osoba, która czuje się zagrożona w relacji, tak? I czasami ciężko do tej osoby dotrzeć, bo ona tak jakby sama siebie chce ochronić przed tym, co ją martwi. Chce się zamknąć, tak jakby ochronić przed tym, co może ją zranić. Więc siódemka buław pokazuje, że może nie być łatwo, tak? Że ta droga do porozumienia może być wyboista. Tutaj wcale nikt nie mówi, że będzie łatwo. Natomiast rozstrzygnięcia i rozmowa prowadząca do zgody pojawiła się już tutaj w pierwszej karcie. Także wszystko jest przed Wami i warto na pewno <clears throat> dać sobie szansę i ta osoba, która wysyła do Ciebie tą wiadomość, o tym wie. Pod księżycem mamy słońce, czyli jak najbardziej wszystko może pójść w dobrą stronę. I ósemka kielichów, czyli karta właśnie gotowości na to, żeby ruszyć do przodu w takiej energii pozytywnego nastawienia na to, co może się wydarzyć. Te 8 kielichów, które tutaj są pokazane, to jest ta przeszłość, którą trzeba zostawić, tak? Może tu są jakieś rozliczenia między wami. Te kielichy już są puste, one się wylały i tutaj już nic się nie da zrobić, tak? Bo to, co było, już było. Natomiast jest ten moment, kiedy można się jeszcze zasilić tą energią wzajemnej szczerości i w energii gotowości na zmianę ruszyć do przodu, tak? Przed tą osobą jest cała przestrzeń do wykorzystania i tutaj jest ten moment właśnie decyzji, razem czy osobna. Tutaj w tą drogę wspólną możecie ruszyć razem, a za horyzontem są nowe możliwości do wykorzystania i cała droga tutaj, kochani, jest już pokazana, co po drodze może się wydarzyć i jaki proces musicie tutaj przejść, żeby osiągnąć tą energię słońca, tak? I właśnie w stronę tego słońca wyruszyć wspólnie. Tam jest ta przestrzeń, która jest przed Wami. To jest te wszystkie decyzje, które dopiero są przed Wami i które będą budowały tą Waszą relację. I mamy dwójkę pentakli, czyli właśnie różne możliwości do wykorzystania, a dwójki to są właśnie decyzje. I tutaj w energii szczerych rozmów po prostu musicie wybrać te możliwości, które będą budować Waszą przyszłość, tak? To są te Wasze decyzje. Mogą to być dwie różne decyzje, ale chodzi tutaj w tej energii, żeby złapać właśnie ten złoty środek, czyli ten wspólny punkt, tak, widzenia. I on będzie tym zalążkiem do tego, żeby zacząć tak jakby budować tą relację na lepszych energiach, tak. Dwójka pentakli pokazuje rozchwianie emocjonalne, które może być w tej chwili w waszej relacji i to jest ten moment, kiedy trzeba złapać tą równowagę i znaleźć ten złoty środek. I właśnie ta osoba chciałaby tych szczerych rozmów z tobą, tak? I jest gotowa na to, żeby wyciągnąć tą waszą relację z energii księżyca i dać wam szansę na to szczęście, które jest w energii słońca. I jest ta gotowość, żeby o to zawalczyć. Jest ten miecz, którym trzeba po prostu rozliczyć to, co było rozczarowujące, zostawić te rozlane kielichy przeszłości za sobą i wyruszyć do przodu, tak, w energii gotowości na to, żeby walczyć o nowe, o to, co najlepsze. A rycerz mieczy potrafi o to zawalczyć, bo on jest bardzo asertywny, jest zdeterminowany. Jeżeli mu na czymś zależy, to po prostu jedzie na tym koniu do przodu, tak? I jest ta waleczność w tej energii i gotowość, żeby w szczerości po prostu torować drogę wspólnej przyszłości. Tak się, kochani, tutaj te energie poukładały. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Serdecznie Was pozdrawiam, wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.